Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału Legenda Polskiego Humoru Marcin Daniec. Witam pana serdecznie.
Rany boskie, jak pan zaczął.
Może na ty przejdziemy. Wygodnie, bo pan taki ma luz.
Możemy. Możemy. A w, w Ameryce przechodzi na ty piętnastolatek z osiemdziesięciolatkiem.
Naprawdę, a wie, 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 że mi na przykład piętnastolatek na wczasach zwróci uwagę, czy my się znamy, to ja tak wolę zachowawczo, no widzisz, wolę.
O, no widzisz, no widzisz. A poszedłeś jak, jak e, słynny mm, talk-showowiec. To od razu na ty.
Dokładnie. Tak.
A teraz, ponieważ się zgodziłem, nie wiem dlaczego, to teraz będziesz, będziesz odważniejszy i będziesz mnie tutaj maglował tam.
To możemy wrócić, no. Nie, raczej luz.
Okej, dobrze.
Bo ja, wiesz co, a może ty chciałbyś zostać ministrem sportu?
A, czy, a w, tu, w które miejsce u, u ciebie się patrzy, żeby w, do ludzi popatrzeć?
O co? Tutaj.
To tutaj?
Do ludzi, no to patrzysz tu.
Dobra, dobra, okej.
Okej. Słuchaj, może byś ministrem sportu został. Zostaw te kabarety, to, to jazda po całym świecie. Może minister sportu.
Stop. Mm.
Dlaczego?
Cenzura. Jeśli złapiesz mnie kiedykolwiek, jak ty masz na imię?
Bartek.
Bartek. No pasuje do ciebie.
Dzięki.
Bartku, Bartku, jeśli, jeśli dotrze do ciebie kiedykolwiek meldunek, że Daniec kandyduje na coś tam, masz prawo przyjechać, bo już się znamy i powiedzieć: Marcin, bo ja...
Dzięki, Marcinie. Słucham, Marcinie. Tak. Okej. Okej. Znamy się.
I, i tak.
Okej.
No, pamiętaj, pamiętaj. Nieskromnie ci powiem, że kiedy dostawałem mm, złotą telekamerę, to wcześniej głosowało sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Trzeba było wyciąć kupony. To jest po prostu nie do wymyślenia, nie do kupienia.
No tak. To w przeglądzie sportowym też się tak wycina, chyba do dziś się wycina.
No tak się. Ale nie, do, do wycina się, ale jednak es em esik sześćdziesiąt sztuk od ciebie.
Dokładnie. No, bramki i tak dalej.
Więc wyobraź sobie, że sto dwadzieścia tysięcy, moi koledzy powiedzieli, rany boskie, to my we trzech, ponieważ kandydowało czterech, to w, w trzech nie mamy tyle, co Dańczyk nałapał.
Okej.
Ale to, no czyli to gwarantuje, jak wiesz, sto tysięcy kandydowanie na prezydenta. No to pamiętaj, masz mnie pilnować.
No to spokojnie. Ale dobra, ty czujesz, że masz takie ze sobą publiczność, bo ja nie znam człowieka, który by nie lubił Marcina Dańca.
Jestem dumny. Chcę ci powiedzieć nieskromnie, że miałem wywiad, miał trwać dwa razy czterdzieści pięć z Małgosią Domagalik, a Bóg zapłać.
Oglądałem. Po ponad trzy godziny.
No i wyobrażasz sobie?
Do sprzątania, do gotowania i do relaksu. Oglądałem.
Wyobrażasz sobie?
I myślałem, po tym powiedziałem, muszę się, jak już będę miał propozycję, żeby porozmawiać z tobą, uderzam. Nawet na pięć minut.
Czy słyszycie młodsi fani wujka Dańca? Jak tu wujek Bartek, jak wasz rówieśnik Bartek zachwala, proszę, ale chcę ci z dumą powiedzieć, że w ciągu czterech dni było pół miliona. Jak młoda tam słucha.
Ale to dobrze słucha.
Pół miliona. Live. Czy ty wiesz, że...
Na YouTubie, nie? Kto by pomyślał, kabareciarz, nie?
Tak, tak.
Tutaj satyryk na YouTubie, dziad stary, nie?
Na YouTubie co to dziot.
No.
Dziot w Krakowie, pamiętaj.
Tak. Dziad.
I teraz wyobrażasz sobie, że dzwoni do mnie gość.
Okej.
Małgosia zszokowana, ponieważ no trzeba byłoby to próbować dwa tygodnie.
Mhm.
Małgosia mówi, e, nie, ja mówię, znam tego gościa, no co ty przestań. Znam tego gościa, to jest najlepszy w historii Polski maratończyk. A on tam mówi, cześć Marcinie, nazywam się Tosiek Niemczak.
O kurde.
Rozpoznałem natychmiast. Gortat.
Gdzie go złapać na żywo, ile kosztuje takie spotkanie i ta, ta, taka kolacja. Wiesz, jaki byłem dumny? I to wszystko live. A to potem poszło do, do tam jakiegoś tam, właśnie jak fajnie powiedziałeś na, na, na YouTubie, stary koń.
YouTube, tak. Naprawdę, ale wiesz co, powiedz mi, bo ja powiem ci, przepraszam cię, bo ja na początku śmiałem się z kabaretów, przyznaję się bez bicia, ale to, co jest obecnie nazywane stand-upem,
O, o, o. Młodzi stand-uperzy wujcia Dańca nie zaliczają do stand-upu, tak?
nie zaliczają cię, ale słuchaj, no to jakby się Richarda Pryora w Stanach by nie zaliczali, że był stand-upowcem, grał w komediach i no sorry.
I chcę ci powiedzieć, są dwa warunki.
To jest taka sama zasada.
No ale no to, no to ja ponarzekam, a ty będziesz mnie bronił za chwilę.
No trochę był starszy od ciebie.
No przestań.
No to zróbmy, no to a, no to dobra.
Więc wyobraź sobie, podobno nie spełniam dwóch warunków. Pierwsz, pierwszego, że nie, nie, najpierw, że nie występuję sam.
Jakich? Że nie przeklinasz.
No to chłopie, przepraszam, bo wiem, że młodzież tego nie lubi.
A jak ty nie występujesz sam?
No to właśnie dziękuję ci, ponieważ nie było większości młodych ludzi na świecie, jak wujek miał czterdziestominutowy monolog o walce Andrew, która trwała dziewięćdziesiąt sekund.
No ja pamiętam, to też jest sztuka.
No to nie możesz tego pamiętać, to sobie to wygooglałem.
No ale ja byłem dzieciorem. Nie, no byłem dzieciorem, że to w telewizji leciało. W którym roku?
No leciało.
To ci powiem.
No Jezu, no dawno temu.
No ale lata dziewięćdziesiąte.
Ale właśnie ładnie powiedziałeś o tym, o tym przeklinaniu.
Dawaj.
Mnie nie złapiesz nigdy, no więc skoro nie klnę i, i nie zaliczam się w ten sposób do stand-upu, to znaczy, że ja robiłem zupełnie co innego niż stand-up, jak jeszcze stand-upu nie było na świecie.
Ale ja się uderzam w piersi, że teraz jak mam zestawienie z twoim przyjacielem Jurkiem Kryszakiem, z którym też wkrótce zaraz będziemy rozmawiać, no to co się dzieje teraz, a to co wy reprezentujecie, to nie było ziemia. Bo ja myślałem, ach, kabarety, he, he, he.
Słyszysz to? Słyszysz to sprężyna, co mi tam chciałeś przywalić, a ja tego nie oglądam?
Ale, ale naprawdę przywalają?
No nie, e, chcę...
Za co? Budzisz emocje, to jest plus. Jak walą w ciebie, znaczy, że dobrze, bo gorzej jakby nie walili.
Ale nie, jedno, no jedno. Wiesz, co napisał gość, to mi życzliwy doniósł, że Daniec to jest stare rozdanie.
A, no to spoko. O.
Więc chłopie, mam okazję tu u, u Bartka w, w młodzieżowym programie.
Zgadza się.
Chociaż też już jesteś taki trochę stary koń, czy nie?
A zależy, co rozumiesz przez stary koń.
No ile masz? Trzy dyszki?
Bingo, trafiłeś.
No i no to stary koń.
Ale masz dobre oko.
Stary koń. Jestem nauczycielem z wykształcenia.
A ty pięćdziesiąt. A ja wykładowcą.
Tak, pięćdziesiąt trzy. Więc słuchajcie.
Dobra.
Najważniejsza sprawa na świecie polega na tym, żeby niczego nie udawać, nikogo nie naśladować, i, ale robić swoje. I nigdy
Czy nagle Daniec nie zacznie przeklinać ha, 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 tu kurwa tam, nie?
nie. No nie, ej, tak, wiesz, no, to szkoda y, baterii.
<laughs> Ja mogę na przykład. Nie wypada.
Nie, też nie. Nie jesteś inteligentem facetem.
Nie, kultura.
W każdym razie mam nadzieję, że nie będę musiał się na ten temat wypowiadać, no bo by było, że albo się broni, albo zazdroszczę, albo Bóg wie co.
A dzięki. Okej. Ty masz jakieś teraz nowe monologi? Bo ja powiem ci trochę, ja cały czas, Marcin jest obecny w przestrzeni medialnej, przestrzeni, można powiedzieć, polskiej trasy, ale teraz też masz jakiś nowy monolog, bo chciałbym się dowiedzieć, czy...
No to by musisz oglądać yy, w moim programie w kinie Polska.
Czyli we, we wrześniu.
Tak, zupełnie najnowszy.
To wypuścimy tuż przed twoim cyklem.
Będę, e, ponieważ pozwolono mi, ponieważ mam w tym roku czterdzieści cztery lata pracy zawodowej, czujesz to?
Jezu, ile? To ty zacząłeś jakby, jak poszedłeś do pierwszej komunii świętej chyba.
No dziękuję ci. Ale tak naprawdę byłem na trzecim roku studiów i wziąłem pierwsze w życiu honorarium.
Tak mi się wyda. No, czterdzieści, no.
Czyli od tego liczę.
Ładnie mówisz, honorarium.
Tak.
Czyli za honor, za wynagrodzenie.
A nie pieniądze.
Albo pieniążki. Ja mam tylko anegdotę, jeżeli będziesz mówił pieniążki, to będziesz całe życie, to będziesz całe życie pieniążki zarabiał.
A nienawidzę. Jak powiesz jeszcze raz pieniążki, odchodzę. Tak, pieniążki, pieniążki.
No, no.
Ale tam pan minister były powiedział pieniądze.
Pieniędzy nie ma i nie będzie, no.
Pieniędzy, pieniędzy, pieniędzy. I pieniędzy.
Było.
A teraz w restauracjach siedzą i a skąd te pisiory te pieniądze wzięły? Gdzie to skąd to te pieniądze znalazły?
A powiedz mi, partie polityczne żadne nie próbowała cię przekonać? Słuchaj, taki kapitał... Po... Kap...
Mm, mm, już ci powiem. Przed każdymi ważnymi wydarzeniami mam telefony, z prawa, lewa, środek, spód, jak to się mówi w Krakowie, wierzch.
Okej.
I jestem obiektywny i neutralny i nie startuję w żadnych przed, po, w środku, w żadnych. Mogę ci powiedzieć, co mój sąsiad powiedział.
Jezu, to że...
Panie Marcinku, szkoda, że jak są wybory, to nie ma takiej rubryki żaden z nich.
To w Stanach chyba Zjednoczonych jest.
Czyli nie zaśmiałeś się.
No zaśmiałem, ha, ha, ha.
No.
Bo za szybko, bo...
Ale nie, nie złapałeś. Nie z...
Nie, no złapano takiej zasadzie.
Albo jak, jak każdy rasowy dziennikarz, nie słuchasz, tylko szukasz w myślach, jakie jeszcze pytanie zadać.
Nie, no słucham, no to mnie zadał... Nie, to bym cię zapytał, dlaczego hip-hop i dlaczego akurat rap, nie? Na przykład.
Moja córka uwielbia rap, ani pół słowa nie usłyszysz ode mnie negatywnego.
No to jakich raperów słuchasz w takim razie? Bo ja na przykład całe życie prowadziłem audycję rapową, no.
Moja córka? No to ci chcę powiedzieć, że chyba czterdziestu.
czterdziestu? No to dawaj jakich, co ci przychodzi do głowy? Może ty słuchasz?
No na przykład od natychmiast przychodzi mi do głowy według niej, a wiesz co, no to trudno wymienić, bo będzie potem miała do mnie pretensje, że, że za, zamieniłem kolejność.
Nie, no to dawaj, co ci pierwsze przychodzi do głowy? Dobra, dawaj.
Ale jest tam ich czterdziestu, no.
No to rzuć jakiegoś, co ci przychodzi do głowy.
Ale ja ci powiem, co muszę robić przez to, przez nich.
Dawaj. No co musisz?
Muszę przyjechać z żoną do Warszawy, podwozimy córkę, bo nie ma osiemnastu lat.
I wy siedzicie, pewnie rozmawiacie z tyłu, a córka na, na scenie.
Nie, nie, my nie z tyłu, no my już tam, żeby...
Pod sceną.
Nie, ona jest na tym żużlu. Ma czar, czarne tutaj, no, świetne buty zrąbane.
Okej.
I cztery godziny to ma trwać na Bemowie. No i my czekamy na wszystkim.
Czyli na macie byliście pewnie. Na S B M Festival.
Na wszystkim.
Panowie, raperzy, tutaj może tutaj kolega. O, może byś powinieneś być ghostwriterem dla nich.
No może.
Autorem widmo. Oni często nie umieją pisać. I nie mają takiej charyzmy jak ty.
Ani słowa złego nie usłyszysz ode mnie, podpuszczaj mnie.
A, dobra, spoko.
O dwunastej córka dzwoni, że to będzie o pierwszej. Się skończy.
Okej. A córka ile ma lat, Marcinie?
Yy, szesnaście.
O jest.
No to dobra, to się skończy e, o drugiej. No i Dańczyk z małżonką w aucie tam na Bemowie.
O kur...
<laughs> Ale to cudne, bo ona jest tak szczęśliwa. Teraz już e, mnie przygotowuje, czy przyjedziemy znowu na ten maraton.
I co sobie freestylujecie w domu razem, rodzinnie? Na przykład zrzuca po...
Moja żona śpiewa e, e, te B M W, B M W, B M W, coś tam.
Aż tak?
E, e, czekaj, co jeszcze? E, robię coś tam, e, ćwiczę, ćwiczę e, obciążeniem. Jest takie coś, prawda? No to widzisz.
No jest coś takiego, jest.
No to już to troszkę siedzę w temacie.
Ale to widzę, to słuchajcie, panowie tutaj i panie, tutaj z panem Marcinem jakieś gościnne udziały, występy. Albo w teledysku co najmniej.
Ale chciałem ci chcę powiedzieć, że mam dwa, dwa numery rockowe.
Dawaj. Wiem, chyba, wiem, kiedyś słyszałem nawet, miałeś jakiś taki występ tam w tych swoich...
Wiesz o tym?
O, o, ta, ta, ta. Jak to się zaczęło? Wpatrzony w asfalt w poloneziku, mając w pamięci skrzeczącą żonę, spojrzałem w prawo i na chodniku ujrzałem buty damskie zielone. Ujrzałem buty, ty.
Yo.
Damskie, damskie, ja.
Damskie zielone.
Ujrzałem buty.
Damskie zielone.
A na tych, no i tak dalej.
To spoko, mamy sobie improwizację.
Bo będziesz to potem puszczał, nie, nie pomyślisz o tantiemach.
Nie, ja to nie będę ciął. Ja to nie będę ciął. Jak ja tantiemy, ja jestem skromny, może wiesz, muszę trochę jeszcze popracować, żeby osiągnąć też a jego imię czterdzieści cztery działalności artystycznej.
Bóg ci zapłać.
I tego ci życzę.
Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze kiedyś. Ty będziesz takim słynnym już naprawdę e, moderatorem, a ja będę tak i mam nadzieję, że mnie rozpoznasz.
Spotkamy się. Tak, a ty będziesz wciąż słynnym. Satyryk, komik, konferencjer, artysta?
E, e, rzadko, ponieważ to jest ciężka charuwa, a płacą czterdzieści razy mniej.
Wiem.
Wiesz, wyjdziesz, wyjdzie pan, coś pan tam powie.
Coś tam powie.
Ale to trwa cztery godziny. A wyjdzie, zaraz niech pan idzie.
A teraz... Okej.
Niech pan teraz idzie i coś niech pan powie.
Tak, żeby zapowiedzieć na przykład Marcina Dańca.
A słynna piosenkarka, że złamała obcas, no to jadę, pa, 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 dwanaście minut improwizacji, patrzę, jest, jest. Zapowiadam, ona się mija ze mną i no nareszcie ja będę mogła coś powiedzieć. Tu już żmijo.
O Boże.
I wiesz, jaki byłem zły?
Wiem, też bym był wkur...
Tu ja tu łatam też.
wkurzony. A kończąc, to prawda, że trudniej jest rozśmieszyć człowieka niż, go, niż spowodować łzy na jego twarzy? Że komedia to jest najtrudniejszy, czy zgodzisz się ze mną, że komedia to jest najtrudniejszy gatunek, film, teatr, gdziekolwiek.
Myślę, że tak. Tak. Zgadzam się, ale, ale chcę powiedzieć ci, młody, pamiętaj, wujek Daniec zawsze pamięta, że prześmiać całego życia nie wolno.
Dawaj. Okej.
Mówię o tym od twojej trzydziestki mojej, kiedy byłem w twoim wieku.
Dobra, okej.
Ludziom trzeba pokazać, że nie wszystko wokół jest takie śmieszne.
Okej.
Dlatego w moim programie zawsze jest taka warstwa refleksyjna. Czy ty sobie wyobrażasz Sopot, e, jubileusz T V N-u i wyobrażasz sobie, że miałem e, cztery bisy i dwie owacje na stojąco. A wiesz po czym? Jedną z? Po tekście po dwudziestego czwartego lutego nasze życie pułapek na sto, nasze życie kolorów feria albo statek idący na dno. Czujesz? I, i tam puenta jest taka, więc niełatwo wypuśćmy je z rąk.
Czuję. Ale...
Piękne?
Piękna, piękna puenta.
Widzisz?
Marcin Daniec, Jerzy Kryszak, Cezary Pozor. Rozwalacie YouTube'a, rozwalacie sceny.
I wielka gwiazda y, y, polskiej telewizji y, zachodniej, wschodniej, północnej i południowej.
Dzięki. Bartosz Boruciak.
Mój, no, mój nowy kolega, będę się chwalił. Mój Bartosz, mój Bartosz, mój kolega.
A ja już mu daję wizytówkę. Mój Marcin, mój serdeczny przyjaciel. Nieznacznie starszy kolega. Dzięki.
Tak, nie znaczy.
Nieznacznie. Pozdrawiamy.
Trzymajcie się, pa.
Hej.